Szanowni Państwo, nazywam się Egidijus Meilunas, jestem ambasadorem Litwy w Polsce. Jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj Państwa zaprosić do odwiedzenia Litwy, tak bliskiego Polakom kraju historycznie i kulturowo. Mamy bardzo bogatą ofertę dla turystów z zagranicy, szczególnie z Polski. Myślę, że każdy może coś wybrać z tej oferty według swojego uznania. Wilno i Druskienniki, podobno te dwa miasta są najlepsze, najlepiej znane w Polsce. Wilno, miasto, miasto magiczne swoją historią, kulturą, swoim duchem, architekturą, również jest miastem nowoczesnym, bardzo rozbudowanym w, w ostatnim okresie. Też chciałbym podkreślić, że Wilno prowadzi bardzo intensywne życie kulturalne, szczególnie w sezonie letnim i jesiennym. Także myślę, że udział w festiwalu międzynarodowym, teatralnym albo muzycznym może stać się interesującym elementem pobytu Państwa w tym mieście. A w roku dwa tysiące dziewiątym stolica Litwy stanie się też stolicą kulturalną Europy. W tym samym roku będziemy obchodzić tysiąclecie Litwy i z tej okazji zostanie zakończona odbudowa unikalnego budynku, a mianowicie Pałacu Władców, który był rozbudowany w okresie panowania ostatniego króla Rzeczypospolitej obojga narodów Zygmunta Augusta. Druskienniki, które są jednym z najlepszych uzdrowisk w Europie, też w tym roku oferują usługi największego w regionie akwaparku. Tak samo jak w Wilnie, tak i w Druskiennikach w porze letniej odbywa się wiele imprez kulturalnych. I korzystając z tej okazji, chciałbym Państwa zaprosić w dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego sierpnia na wielki festiwal muzyczny międzynarodowy, który odbędzie się w miejscowości Norwiliškės, blisko granicy litewsko-białoruskiej, w którym zabierze udział znane zespoły, grupy muzyki rockowej, hip-hopowej, klubowej z różnych krajów Europy. Z Polski wystąpi znany zespół Myslovitz. Dla tych z Państwa, którzy lubią aktywną turystykę, też mamy dużo do zaoferowania. Litwa słynie jako kraj czystych jezior, rzek, pięknych lasów. Można zorganizować Interesujące wycieczki konne, piesze, wędkarskie, kajakarskie i inne według Państwa życzeń. Też chciałbym zwrócić uwagę Państwa na unikalny zakątek przyrody, który znajduje się na Wybrzeżu Bałtyckim i który też jest objęty opieką UNESCO, znajduje się na liście UNESCO, a mianowicie Mierzeja Kurońska. A dla tych z Państwa, którzy lubią tradycyjny, spokojny odpoczynek, oferujemy usługi gospodarstw agroturystycznych na terenie całego kraju. Naudodamas progą kviečiu visus jūs aplankyti nuostabią šalį Lietuvą.